Spółki grupy PKP realizują obecnie największe programy inwestycyjne w historii. PKP SA modernizuje dworce, inwestując w nowoczesne i ekologiczne rozwiązania. Do 2023 roku powstanie 200 nowych i zmodernizowanych dworców kolejowych. Coraz lepszy komfort i bezpieczeństwo podróży wpływają na stale zwiększającą się liczbę pasażerów. To bez wątpienia ogromny sukces PKP Intercity. W ramach programu Kolej Dużych Inwestycji przewoźnik wyda aż 7 miliardów złotych na modernizację i zakup nowego taboru. Krajowy Program Kolejowy to największy program inwestycyjny w historii, realizowany przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. Inwestycje w ramach Krajowego Programu Kolejowego poprawiają komfort i jakość obsługi podróżnych, skracają czas przejazdu oraz zwiększają poziom bezpieczeństwa na kolei. Nakłady inwestycyjne grupy PKP Cargo w 2018 roku aż w 89% przeznaczone zostały na zakup i modernizację taboru. Rozbudowywana jest także infrastruktura posiadanych terminali przeładunkowych. Kolej wzmacnia swoją ofertę i dostępność dla wszystkich mieszkańców Polski. A to dzięki największym w historii inwestycjom. Właśnie taka jest grupa PKP.